Cześć, tu Roksi! Witam Was na moim kanale Roksi Gaming i dzisiaj zagramy sobie w Brawl Starsy. Dobra, to serdecznie Was zapraszam. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to standardowo lajkujcie, komentujcie, piszcie do mnie na mojego Instagrama i w ogóle. Dzisiaj e, porobimy sobie trochę misji. Zostawiam Wam nagrody, bo jest nowy karnet e, z nowym zadymiarzem, także mm, porobimy sobie troszkę misji, chociaż jest e, ich mało. E, no to może pogramy na nagrodę i sobie wybiorę jakiegoś zadymiarza.
Ej, co ty robisz? Beze mnie nagrywasz? Co?
Ym, ale to, to nie tak.
Mhm.
No, bo wiesz... Ym...
A few moments later.
Cześć, tu Patrick.
I, i Roksi. Już wszystko wyjaśnione, także się nie martwcie.
Mm.
To może Patryk powiedz.
No, dzisiaj gramy w Brawl Starsy i będziemy grać na razie na oblężenie edytor mapy. To co?
Czyli te takie, w których nie zbiera się pucharków?
Mm, tak, zgadza się.
Dobra.
Nie wiem, kogo tam chcesz sobie wziąć.
Nie spojrzałam. Aha, no tak, nie będę wiedziała, jaka jest mapa. Y, To może wezmę buza, co? Bo jednak dla bezpieczeństwa.
A, no, no dobra, to zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie.
Mm. A tu jakieś takie rurki są, nie widziałam ich jeszcze.
Ale jakaś... No bo właśnie, wiesz, super...
Przecież to można wejść.
Nie, Supercell, wiesz, ulepszył kreatora. I wiesz, jest więcej opcji.
Ale to nie jest szybka mapa.
Nie. Tu to się... Już normalnie, ale to wiesz, tu trzeba śrubki zbierać.
No ja wiem, wiem.
No nie wiem, mamy bossa.
Aj, kurczę, dali te, te tutaj się można nadziać. <clears throat> Coś mi słabo idzie dzisiaj chyba.
O. No mamy teraz trzy, więc powinno dobrze pójść. A tam są kolce.
Tak, tam są kolce, no.
Postawi. O nie.
Kurczę, też się przeniósł już. Nie mogłam wziąć tej śrubki w końcu.
No mamy na razie pięć.
Boję się, że mnie tu zabiją, zanim zdobędę śrubkę. Nie wiem, czy nie będę musiała wziąć jednak innego zadymiarza następnym razem. Bo dosyć długie są te odległości i ciężko, wiesz, do nich dojść.
No, no może nam się uda. Dwie, no więcej zadaliśmy. Już.
Chyba nam pójdzie lepiej, ale wiesz, jeszcze nie wiadomo.
No, ciągle. Znaczy, to też jest moja wina, ale muszę sobie zmienić.
Ej, czemu oni mają dziewięć?
Nie wiem, trzeba to tutaj wyrównać, bo zdecydowanie to tak być nie może.
W ogóle dwadzieścia siedem sekund, więc jeżeli by się nam udało ich, udałoby się nam ich przytrzymać.
O nie. Więc, tak, to musimy tego bota oblężniczego dosyć szybko zniszczyć, zwłaszcza że jest czerwony, więc może być trochę problem. Yy, ale no może jeżeli...
Duży. Nie, nie, on zniszczy. Nie uda nam się. Nie. Jeszcze ten Colt dołożył swoją. No niestety nie wyszło nam na to. No ale to nic. O, mam y, zadanie w ogóle rozegrać w grupie.
A, no widzisz, ja mam na chyba zagraj ponownie, więc tym razem go nie zrobię. Ale mm, zmieniłabym sobie postać, nie wiem tylko na jaką.
Mm.
Mm, może Piperka? Nie wiem, jakoś lubię ją.
No więc no nie wiadomo jaka mapa będzie, więc wiesz.
<laughs> Chyba jest ta sama.
Sama?
Mhm.
Nie, podobno.
A, podobna. No ale generalnie no to jest, wiesz, jakby... Te wszystkie mapy są generalnie podobne, jeżeli chodzi o oblężenie, także...
Wiesz, ludzie... Czy nie no, nie czasami ludzie, znaczy będą, no bo nie jest napad, tylko oblężenie, wiesz, nie da się zrobić, wiesz, tak blisko.
Ym... Tak, no tutaj, tutaj one są jednak mimo wszystko bardzo, bardzo podobne, więc ciężko byłoby, aby ona wyglądała jakoś tak odjechanie inaczej, jak niektóre mapy na przykład na duo, tak, gdzie masz albo na napad właśnie, że masz po prostu, jesteś koło sejfu w takiej małej tej, tak, i sobie yy, druga drużyna tak samo.
I uderzasz go. Wiesz, co by było fajne w tym edytorze. No fajnie się edytuje, że się tworzyło mapy, ale jakby się dało pucharki zdobywać w nich. Co nie wiem.
Mm, no tak, wiadomo, ale to byłoby takie ułatwienie, nie?
Ale no, za łatwe, ja wiem, za łatwo by było. Bo nie trzeba robić, wiesz, takiej potężnej mapy, tylko wystarczy właśnie, wiesz, stać blisko i wiesz.
Taką jakąś łatwą, mhm.
Po prostu, która drużyna by miała jakichś takich, którzy szybko robią, no to by od razu, wiesz, zniszczyli safe.
Kurczę, rozwaliłam nam trochę. Mhm.
Na przykład, żeby to było na napad.
Albo jeżeli dużo zadają.
No, no właśnie by to tak było, bo nie, wiesz, niektórzy się nie mają większego ataku.
Tak, póki co jesteśmy na lepszej pozycji, zwłaszcza że jeszcze teraz zadaję. Na szczęście.
Mm.
Ale powinniśmy wy, wy wygrać, ale wątpię. O, patrz jak go pokonałem.
Nie widziałam niestety.
No.
<laughs> Nie, akurat byłam gdzie indziej. Już musisz chyba ze swojego ekranu jeszcze nagrywać.
Patrz, aż trzy. Trzy śrubki były aż.
Obok siebie, no.
Może wygramy. Na wyrównanie będzie, wiesz, tamtą przegraliśmy. No to teraz tą wygramy.
Raczej tak, myślę, że nawet jeżeli oni by tam... No zresztą trzecie oblężenie to już tak jest nasze teraz. A mało czasu zostało, więc oni już raczej się nie obronią.
No to...
Zwłaszcza, że w ogóle nam nie zadali tego.
Hm.
Już, już jakby nie mają szans zadać teraz.
To co? Ostatnia ten. Takie, no tak wiesz, jest jeden jeden właściwie, bo raz przegraliśmy.
Tak, tak, ostatnia taka runda. Czy, czy, czy wygramy tym razem też? Dobra.
No. Zobaczymy, jaka będzie mapa.
Mhm. Może będzie jakaś inna. Ale wydaje mi się, że może być ta sama. Albo taka podobna.
Może teraz jest taki motyw.
O, nie, teraz jest ciekawsza, zobacz. Z takimi wyskoczniami i teleportem.
I teleportem.
Zobaczymy, gdzie ten teleport prowadzi.
Pewnie po drugą stronę.
O, ta. Dokładnie do nich.
Tak myślałem, no. To wiesz, się przydaje jakiś remis, jest koń, prawie koniec czasu.
Albo jak bot oblężniczy już tam idzie.
To wtedy się lepiej, wiesz. Są kilka sekund zostało i wiesz.
Ale oni mają gorzej, bo oni mają dalej y, tą...
Ej, coś nam atakują. Ej, coś nas atakuje. Patrz, atakowali nas.
No.
O nie, chyba co przegramy wtedy. No jak nasz bot idzie, to wtedy jest fajnie, wiesz.
Tak, ja tutaj się tym zielonym do nich teleportuję. Zobacz, jak mało mają. Nie przegramy tego chyba. Myślę, że mamy szansę.
No, jeden procent. Jeden. Patrz, będzie szybka rozgrywka. Wystarczy tam się do nich teraz tylko teleportnąć. Już.
<laughs> Nawet to złapałam, więc... No dobra.
Udało się, dwa jeden.
E, udało się fantastycznie. Dziękujemy Wam pięknie za oglądanie. Mamy nadzieję, że już jesteście spokojni o nasze kłótnie. E, I tak, po ostatnich Brawl Starsach zapraszamy Was na następny odcinek, w którym też czeka Was e, mała niespodzianka.
Po ostatnich Brawl Stars.
Zresztą e, dla spostrzegawczych już będziecie wiedzieli, o co chodzi. E, dokładnie możecie spojrzeć na mój ekran, ale to tam zobaczycie. E, dziękujemy pięknie.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.